Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dzisiaj trochę wcześniej z upominkami wychodzę, ale chciałbym skorzystać ze sposobnego czasu i przed wypominkami jeszcze przeczytać kilka słów z tych materiałów, które są przygotowane na miesiąc maj. Dzisiaj na każdej mszy świętej są jeszcze inne pobożne Teksty. Mamy akt zawierzenia Polski Najświętszemu Sercu Pana Jezusa i Matce Bożej Królowej Polski. Chcemy odmówić litanię do Matki Bożej, tak samo po mszy świętej. A więc, żeby to wszystko się jakoś zmieściło nam w czasie, wykorzystuję teraz kilka chwil i czytankę, która jest na dzień dzisiejszy przeznaczona. Chciałbym teraz przeczytać i połączyć z wypominkami następnie. Czego dotyczą te czytanki? Mianowicie w naszej diecezji stulecie koronacji Matki Bożej w Zawadzie, tej koło Dębicy w Zawadzie przeżywamy i właśnie te czytanki są na miesiąc maj podane, żeby przygotować także całą diecezję na tę uroczystość. Dzisiaj temat położenie Zawady na mapie diecezji tarnowskiej. Akt wiary i uwielbienia Pana Jezusa. Jesteśmy tu przed tabernakulum. Panie Jezu, trwamy na modlitwie przed Tobą, obecnym w Najświętszym Sakramencie ołtarza, razem z Twoją Matką Maryją, która w tylu sanktuariach naszej diecezji obrała sobie szczególne miejsce, aby orędować za nami. Uwielbiamy Cię za Twoją miłość i miłosierdzie, ciągle nam okazywane. Uwielbiamy Cię za Twoją Matkę, która jest również naszą Matką, zatroskaną o każde swoje dziecko. Przyjmij nasze pokorne modlitwy, które płyną z naszych serc i pomnażane są orędownictwem tej Matki. Niech jej nieustanne wstawiennictwo za nami wyjednuje nam Twe zmiłowanie, pomoc i łaski potrzebne do wiernego kroczenia drogą Bożych przykazań, drogą prowadzącą nas bezpiecznie do Królestwa Niebieskiego. Zawada, w której znajduje się Sanktuarium Matki Bożej, to jedna z wsi Podkarpacia, leżąca przy drodze krajowej nr 94 w odległości około 6 km od Dębicy w stronę Rzeszowa, przy zjeździe z autostrady A4 noszącym nazwę Dębica Wschód. Położona jest na nieco pofałdowanym terenie u progu Pogórza Strzyżewskiego oraz zapadliska Przedkarpackiego. Wśród zabudowań wiejskich przeciska się wąskim i krętym korytem niewielka rzeczka nazwana niegdyś Isłą lub Isełką, dzisiaj natomiast nosząca nazwę Zawadka. Rzeczka ta przepływa także u stóp wzgórza, na którym znajduje się zawadzkie sanktuarium, a ostatecznie wpada do Wielopolki, będącej dopływem Wisłoki. Miejscowość, której powierzchnia zajmuje mniej więcej 3 km², zamieszkuje około 1450 mieszkańców. Dzieli się ona na trzy części, z których każda ma swoją tradycyjną nazwę: Bobrek, Szemberek oraz Zagroda. Razem z sąsiednią wsią Stobierna Zawada tworzy parafię pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, należącą do dekanatu Dębica Wschód. Cała parafia liczy około 1700 parafian. Od strony południowo-wschodniej graniczy już z diecezją rzeszowską. Samo sanktuarium zawadzkie jest nieco oddalone od głównej trasy, czyli wspomnianej wcześniej drogi krajowej nr 94, zwanej potocznie Starą Czwórką. Jadąc od Dębicy, już przed Lubziną, należy skręcić w prawo w drogę prowadzącą do Stobiernej. Po około 2 kilometrach pojawiające się parkingi oraz billboardy informują nas o tym, że dotarliśmy do stóp świątyni. Kościół sanktuaryjny położony jest na zboczu wzniesionym na wysokości kilkudziesięciu metrów od jego podstawy. Jak podają dokumenty, już w czasach średniowiecza wzniesienie to nosiło nazwę Bobrek. Takie usytuowanie świątyni wpłynęło na charakterystyczny sposób określania jej położenia, utrwalony następnie w wersetach pieśni ku czci Matki Bożej Zawadzkiej. W śpiewach tych odbija się echem nie tylko żarliwa pobożność czcicieli Najświętszej Panny, ale także cała gama przeżyć i odczuć związanych z zawadzkim sanktuarium. W jednej z takich pieśni słyszymy słowa: z zawadzkiego wzgórza rozlega się dzwon. Pójdźcie tu, pątnicy, wszystkich wzywa on. W innej z kolei pojawia się stwierdzenie: cudowna Matko, która łask tak wiele dzieciom swym świadczysz w zawadzkim kościele, tak chętnie gościsz w Zawadzkiej Dolinie i łaskami słyniesz w polskiej krainie.
W tej sytuacji naturalnie rodzi się pytanie, gdzie właściwie zlokalizowane jest sanktuarium, czy na wzgórzu, czy w dolinie, skoro docierają do nas sprzeczne informacje. Skąd bierze się ta rozbieżność? Być może autorzy słów obu przytoczonych pieśni nie dbali o dane topograficzne, mając na uwadze jedynie względy rytmiczne oraz ujęcie tekstu w rymy. Były kustosz Zawadzkiego Sanktuarium, ksiądz Władysław Tokarczyk, próbując rozwiązać ów problem, podawał jednak taką oto interpretację. Otóż pielgrzymi, którzy zmierzali do Sanktuarium Zawadzkiego, od strony północno-zachodniej musieli wyjść najpierw na szczyt Zawadzkiego wzgórza, a następnie kilkaset metrów schodzić wytyczoną dróżką do sanktuaryjnego kościoła. W takiej sytuacji świątynia, w której znajduje się cudowny obraz, jawiła im się jako leżąca nieco w dolinie, wiele niżej niż szczyt. Natomiast pątnicy, którzy pielgrzymowali od strony północno-wschodniej, sanktuarium zawadzkie postrzegali jako usytuowane na wzgórzu, ponieważ musieli wspiąć się schodami lub ścieżką kilkadziesiąt metrów wzwyż od rozpościerającej się u podnóża równiny, przecinanej rzeką Zawadką. Trudno stwierdzić, czy taka interpretacja jest do końca właściwa i czy odzwierciedla ona powszechne odczucia pielgrzymów przybywających do zawadzkiego sanktuarium. Dla nas, czcicieli Matki Bożej i jej umiłowanych dzieci, takie rozstrzygnięcia są jednak mało istotne. Ważne jest bowiem przede wszystkim to, abyśmy zawsze w swoim życiu kroczyli takimi drogami, które niezawodnie będą nas prowadzić do niej. Chodzi tu nie tylko o szlaki wiodące do różnych sanktuariów maryjnych w naszej diecezji, ojczyźnie i na całym świecie, ale także o te ścieżki duchowe. Najpewniejsza droga wiedzie bowiem, jak powtarzał często prymas tysiąclecia, ad Jesum per Mariam, do Jezusa przez Maryję. To tyle kilka słów z tej czytanki na dzień dzisiejszy. Tych materiałów, kochani, jest ponad 100 stronic, dlatego chciałbym nagrywać na każdy dzień to jedną z tych czytanek, żeby był do tych czytanek dostęp dla wszystkich. Dlatego to czynię przed mszą świętą. Tak, a teraz będą wypominki. Może na jednym nagraniu będzie wszystko razem.
Miłosierdziu Bożemu polecajmy dusze zmarłych świętej pamięci Bronisławy Lipa, Zofii Waś, Marii i Romana Więchów, Cecylii Franciszka Winiarzów i syna Stanisława, Marii i Antoniego Mazurów, Stanisława Sojki i jego rodziców, Agnieszki i Feliksa Mazurów i zmarłych z rodziny Partaczów, Władysława Kubika i ojca Władysława oraz jego żony Antoniny, Kazimierza i Anny Mazurów, Władysława Wiktorii Szostaków, Tadeusza Szostaka, Józefa Szostaka, Stanisława Lipy, Bronisławy i Józefa Jaszczów, Andrzeja Jaszcza, Henryka Kołodzieja, Jana i Julii Pytlów, Danuty Jurek, Stanisława i Marii Kołodziejów, Leszka Kołodzieja, Grażyny Rutkowskiej, Marii Szabowej, Krystyny i Tadeusza Jędrzejczyków, Marii i Józefa Szewców, Marii i Jana Bonarów, Anny i Jana Więchów, Julii i Michała Cyranów, Stanisława Cyrana, Zofii Podraza, Antoniny i Tadeusza Jaszczów, zmarłych z rodziny Jaszczów i Gawrysiów, Jana Dziechciarza, Stanisława Kopacza i jego syna, Julii i Józefa Kopaczów z dziećmi, Marii i Władysława Lipów z dziećmi, Stanisława Piecucha, żony Julii i ich synów, Kazimierza, Zbigniewa, Tadeusza, zmarłych z rodziny Szewców i Cholewów, Marii i Jana Bonarów, Antoniny i Józefa Bonarów, Anny i Jana Więchów, Anieli Partacz, Stanisława Partacza, syna Jana i żony Anieli, Milenki Gawryś, Józefa Gawrysia, Marii i Piotra Gawrysiów, Marii Łanucha, Józefy i Józefa Cieślów, Bronisławy i Jana Szczudłów, Józefy i Jana Cisłów, Jana Podlaska, Stanisławy Ciecieręga, Józefa Szczudło, księdza Józefa Rogórza, księdza Stanisława Muchy, księdza Stanisława Kurczaba, Władysława Kubika, Dawidka Kani, Stanisława Jarosławy Deszczów, zmarłych z rodzin Deszczów, Mycków, Śliwów i Królów, zmarłych z rodziny Szerałców, Marii i Stanisława Skrzypków, Janiny i Jana Szczepanków, zmarłych z rodziny Szczepanków, Skowronów i Skrzypków, Tadeusza Bielikiewicza, Andrzeja Chryk, księdza Stanisława Muchy, Katarzyny i Stanisława Jurkowskich, Stanisławy i Jana Jurkowskich, Stanisławy Jurkowskiej z domu Stręk, Kazimierza Łączaka, Tadeusza Łączaka, Janiny Piecuch, Magdaleny Piecuch, Jana Piecucha, Stanisława Piecucha, Jana Podlaska i żony Marii, syna Antoniego i córki Zofii, syna Józefa i żony Krystyny, Michała i żony Katarzyny, córki Marii i Zofii Podlasek, Jana Kukułki i żony Marii, Katarzyny i męża Władysława Szczępków, Mieczysława Humaja i jego rodziców Marii Łanucha, Jana i Stefanii Szestaków, Antoniego i Katarzyny Szewców, Krystyny Żak, Stanisława Gąsiorka, Bronisławy i Józefa Gąsiorków, Józefa i Stefanii Strączków, Józefa, Marii i Anny Lisowskich, Stanisława Sojki, Antoniego Gajtka, Julii i Stanisława Słombów oraz ich rodziców Anieli i Józefa Mierzwów oraz ich rodziców zmarłych poleconych naszym modlitwom w wypominkach. Polecając miłosierdziu Bożemu dusze zmarłych, rozważajmy tajemnicę ukoronowania Matki Najświętszej na Królową Nieba i Ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci, a światłość wieku ista niechaj im świeci.